Dzień dobry widzowie, nagramy dzisiaj sobie filmik z B S A. Mm. No. I sobie zagramy z dwa meczyki. Zostawcie e, trzydzieści jeden łapek w górę, jak chcecie film z Maka, a jak chcecie kolejny z B S A, zostawcie dwadzieścia. A jak dobijecie sto, będzie daily przez czternaście dni. Czyli przez czternaście dni, widzowie, będę wrzucał codziennie filmy. Ale to jak dobijecie sto łapek w górę. Mój najwięcej film miał dziewięćdziesiąt osiem, a więc nie wiem, czy wam się uda, ale... No i w komentarzach napiszcie um, hashtag Brawl Stars. Żeby nasz film się wybił na kartę na czasie. Hmm, szybki Maciek. Może kolejny film będzie z kolegą jakimś czy coś. No i jak, i jak będzie dwadzieścia dziewięć osób, będziecie mogli do klanu dołączyć. Klan się nazywa Prosi i od czterech tysięcy pucharków. No dobra, to teraz będziemy mogli sobie zagrać Godzillę. Hmm, minuta nagrania dopiero. Minuta trzydzieści. Nagrałem tak. Taki niezbyt długi, niezbyt zbyt krótki odcinek. A, i według was, widzowie, napiszcie też w komentarzach, e, jaka jest wasza ulubiona mutacja, do jakiego zadymiarza. Ale beka by była, jakby nasz film się wybił na kartę na czasie. Jak będziemy otwierać stardropy, może ktoś wpadnie na odcinek, może nie. Zobaczycie. Tylko żebym nie stracił mojej dziewiątej pasy, bo będzie lipa. Drża. Godzilla ma dwa tysiące hapsów. O kurczę. Cyk. Godzilla została wyeliminowana. I Brock. Wszyscy leżą. <clears throat> No, no i tylko te dwie rzeczy macie napisać w komentarzach. I zostawcie subskrypcję. Ja nie namawiam, ale jak ktoś jest stałym, jak ktoś jest nowym widzem, może zostawić subskrypcję, będzie mi miło. Hmm, No i ich baza chyba zostaje wyeliminowana. Dobrze. No to dziesiąta passa. Może jakiegoś stardropa sobie otworzymy. Hmm. Sprawdzimy, ile mamy już tego. No i nie jakoś dużo nam brakuje. Z pięć milionów. No dobrze, no to ja przypomnę tylko tyle, że macie napisać e, dwa komentarze. E, e, hashtag Brawl Stars i macie napisać e, drugi komentarz. E, e, jaka jest wasza ulubiona mutacja? Czy do Meg, do Surge'a, do Tika? No, no i jak zostawicie pięćdziesiąt jeden łapek w górę, przypomnę, będzie film z, ee, z McDonalda, a dwadzieścia jak zostawicie, będzie film znowu z B S-a. Dobrze. To w takim razie na dzisiaj kończymy odcineczek. Pa, pa!